Chce mi się nic, w głowie tylko ci. Nie chce mi się nic, nie chce mi się nic. Siemano widzowie, dzisiaj gramy. Akurat dzisiaj zagramy sobie, jak widzicie, graliśmy wczoraj Japonią, a mi się podoba ta seria bardzo, więc dzisiaj jest kontynuacja, tylko że Portugalii. Portugalia, wczoraj o niej mówiłem, więc dzisiaj będzie. Dopóki Portugalia nie wygra Mistrzostw Świata, teraz nie wygra. Bo już miała medal. Miała jeden raz medal. Więc teraz dopóki Portugalia nie wygra, znaczy nie wygra ogólnie Mistrzostw Świata, bo miała medal, więc dopóki oni nie wygrają, to nie mogę tej FIFA opuścić. Może i to być łatwe. Zobaczymy. Spodziewaliście się, że Cristiano Ronaldo nie będzie. Ha, a jednak jest. Więc powinniśmy grać 5-0. Ale okej. No ledwo co. Nie wiem, czy Ronaldo coś strzelił to. A mnie powinien. Czy co zrobił? Nie wiem. Ej, jeśli chcecie, to nagram TikToka, że sprawdzam, czy FIFA już to zaktualizowała i Ronaldo jest na bezrobociu. Że jest bezrobotny. Dobra, remis to chyba nam daje już wyjście, nie? Moim działaniom matematycznym tak, daje nam to chyba wyjście z grupy. Chociaż nie wiem, jeszcze stracone bramki. A my mieliśmy ich 3. <laughs> Więc trochę. A oni już drugi raz się spotykają chyba w fazie grupowej. Remis, no wychodzimy, super. O, Urugwaj. <laughs> Gdybym grał z Ganą ostatni mecz, to pewnie bym wygrał. Ale no. Z Brazylią. Z Brazylią. Z Brazylią. To przegram. Niestety, ale to jest, będzie chyba drugie podejście. Uj, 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 uj. Tego się nie spodziewałem, że Brazylia tak ograją. Polacy dzisiaj sobie nie wyszli. Szkoda. <laughs> Zobaczymy, co jutro będzie, bo pewnie jutro też wstawię. Może Serbię? Może nie. <laughs> Może teraz Maroko? Nie jest Niemcami, okej? Okej, powinno łatwo pójść. A co jest? No nie, ale w sumie, Nuno Mendes.
Tak, no Mendesu. Więc jeszcze Dalota tutaj. Super. Wszystko jest. Wszystko jest okej. Götze gra? To chyba nie ten Götze. Musiało się coś pomylić. Więc jesteśmy w półfinale. Walia ograło Holandię. Aha, dobra, ja się tak nie śmieję, bo z Argentyną gram. Ale Szwajcaria ograła Urugwaj, więc dobrze, że sobie wpadliśmy na Brazylię. Ale proszę! Wielkie starcie gigantów. Argentyna versus Portugalia versus Messi. Neymar. Jest! Ronaldo nie strzela. Nie wiem, czy on nie strzela akurat. Dobra, jesteśmy w finale na luzaczku. Pokonamy Hiszpanię. Tak myślę, że będziemy z Hiszpanią. Bo zawsze Hiszpania jakoś się dostaje do finału u mnie, jak sobie symuluję na prywatnie. I Niemcy. Ale tym razem Portugalia doszła. Tyle zgadłem. Czyli przegramy. No. No ja nie mogę. Jeszcze jedna symulacja. Dobra. Może jeszcze więcej. Mogę powiedzieć dwie malutkie zmiany, bo jest Portugalia i Ghana <laughs> oczywiście. To żadnych zmian w sumie w tym. Więc zmiany są takie, że dałem Nevesa, a wcześniej grał Carvalho chyba. I inną formację dałem, więc zobaczymy. O, no taki sam wynik i Ronaldo strzela. Super, i super. I super. Więc jeszcze jeden. Proszę, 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 proszę. Portugal, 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 wygraj z nimi. Ja chcę z pierwszego miejsca wyjść. Jest! No. Sorry za kaszel. <coughs> Pewne z pierwszego miejsca wyjścia, ale nic w tej grupie nie jest wiadomo. Ja jestem fanem Portugalii. No, oprócz Polski oczywiście. O, z Polski to zawsze kibicuję. Zawsze stoję dobrze. Dobra, wygrywamy. Jak na Brazylię trafimy, to się nie zdziwię. Brazylia słabo gra na tym mundialu, tak jakby w symulacji i tak samo zagrała na prawdziwym mundialu. Dobra, ze Szwajcarią 6-1, tak jak... No nie, no co jest? Czemu dwie czerwone?
Octavio. Nie wiem, kogo tu dać. Nie wiem, no dam Silvę i za Fernandesa dam Witanę. Carvalho, dobra, Carvalho. Romario. Tych starszych trochę bardziej wierzę niż w tych młodszych. Jest, ale w dogrywce dopiero. No widzicie. Nie ma Feliksa i nie ma innych. To. <coughs> O, słabo. Słabo będzie. Polska wyszła? Ale Katar wyszedł. No i gdzie jest? Meksyk znowu wyszedł. No to nie jest dla Polski dzień jakiś chyba dziś. Wczoraj to cały czas wychodzili, ale Japonia... Znaczy tak samo jak Portugalia, Japonia. Ale Portugalia jakoś gra no słabiej, <laughs> mi się wydaje, bo Japonia zaszła aż do, no, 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 oczywiście, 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 oczywiście. Dobra, widzowie, dzisiaj nie ma tego. Znaczy teraz już nie ma. Tam tylko może tego Ramosa poprawię. I <laughs> zmieniłem ogólnie grupy, bo za ten, tak jakby można powiedzieć. Nie ma tego, cały czas przegrywam. Cały czas nie może tak być, nie może tak być. Oj nie. Carvalho to był skład nie do pokonania. Rui Patricio zapomniałem dać. No i jeszcze tutaj damy Cancelo. A tam nie chce mi się już tego dawać. Dajecie, proszę, wygrajcie. Przepraszam, widzowie, że zmieniłem składy, ale... Znaczy nie składy, tylko grupy, ale mnie to wkurza. Oni muszą wreszcie mundial wygrać. Portugalia z Ganą, a wszystko. Wygrywamy, tak jak w prawdziwym życiu. Tylko że trochę inne grupy. Tylko tyle mogę powiedzieć. No to teraz mecz z Republiką Korei Południowej, gdzie wygramy raczej. No, mamy 9 punktów. Nie ma.
Pierwsze miejsce nasze. No więc sorry, że zmieniłem grupę. <laughs> Ale no, raz się żyje. Jak znowu na Urugwaj. Jeszcze lepiej. A czemu? Aha, dobra, bo ja wszedłem. Zobaczycie sobie, jak tworzę składzik. Sorry widzowie, że musicie na to patrzeć, ale to tylko chwilunia. Ja tylko tutaj zmienię Ronaldo, Otavio, Nevesa i Dalota. I Patricio jeszcze. Nie wiem, czy tam zmieniłem tego bramkarza, nie wiem. Chyba nie. A nie, zmieniłem, dobra. To super. To możemy wygrać. Przegramy, to niestety nie nagrywam tego srebrny. Jest! Cristiano Ronaldo, Sui! Sorry, musiałem to powiedzieć, ale on strzelił tą decydującą bramkę. Jo, nie mogę! Australia z Argentyną 4-4. O, ja nie mogę. Ojo. O, ale Polska wreszcie wyszła, ale 4-2 przegrała. <laughs> USA, Senegal. A Holandia pokonała Anglię. Anglię. English. Anglię. Po prostu Anglię. <clears throat> A Holandia chyba z drugiego miejsca wyszła. A my z Belgią znowu sobie zagramy, więc super. Przegramy to. Jest! Jest! O, ja nie mogę. To był najważniejszy mecz. <laughs> Maroko! Maroko to robi! Z USA musimy wygrać. To jest niemożliwe. Bo oni wszystkich pokonają. Może nas nie pokonają. Może da się, może nie da się, może wygramy. Nie wiem, ale oni mają jakiś niemożliwy skład. Jest! Jest! Wygrywamy. Znaczy wygrywamy półfinał dopiero. Z Argentyną! Z Argentyną wygraliśmy czy przegraliśmy? Wygraliśmy, więc jest szansa! Jest szansa! Tylko w innej formacji wygraliśmy. Się tego nie chcę zmieniać, ale tylko na medal srebrny starczy, mi się już nie chce.
No, więc to tyle. Niestety na takim widoku się żegnamy, że niestety nie wygraliśmy tego mundialu Portugalią. Czy mam niedosyt? Oczywiście, że mam. Więc niestety musimy się pożegnać. Więc wpadajcie, bo trailer 20. W ogóle zapomniałem, była na początku nowa nuta. Trailer będzie 20 grudnia, a 31 grudnia będzie piosenka. Więc zapraszam serdecznie. Więc cześć i na razie. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Nara!